Witam Państwa serdecznie. W dniu dzisiejszym książka szczególna. Pomyślne rokowanie w nerwicy natręctw autorstwa pani dr Zofii Paśniewskiej-Kuć, wieloletniego nauczyciela akademickiego, terapeuty, wielkiego naukowca, takiego naukowca, szanowni Państwo, z prawdziwego zdarzenia. Pani doktor Zofia Paśniewska-Kuć, chociaż wobec jej dorobku naukowego i wiedzy, myślę, że śmiało powinien przysługiwać jej tytuł profesora. No, obecnie pracuje w swoim domu w okolicach Żyrardowa. Tam jest prawdziwy, drodzy Państwo, tam jest prawdziwy uniwersytet. Także na mapie tych uniwersytetów w Polsce no warto też wymieniać tutaj okolice Żyrardowa, tam gdzie i pisze książki, i spotyka się z najróżniejszymi intelektualistami, pani dr Zofia Paśniewska-Kuć. Proszę Państwa, książka z 1995 roku. Przeczytałem ją po raz pierwszy jako kilkunastoletni chłopiec. Zafascynowała mnie. No, dzięki tej książce sięgnąłem po kolejne pozycje. Mam tutaj je przed sobą. Nie wszystkie, bo i humanistyczna terapia rozwojowa gdzieś mi się zapodziała, ale ją oczywiście mam. Proszę Państwa, kojarzymy z najróżniejszego rodzaju filmów, ale też i kiedy obserwujemy dookoła nas otaczającą rzeczywistość, no, zetknęliśmy się z takimi problemami jak problem nerwicy natręctw, problem złożony, rozbudowany. Pani profesor Zofia Paśniewska-Kuć jest specjalistką między innymi w tej dziedzinie. Ja przeczytam Państwu fragment książki. Wieloletnie obserwacje anankastycznych neurotyków pozwoliły mi dostrzec zarówno ogrom ich cierpienia, jak i osobowościowe bogactwo, subtelność uczuciową i głęboką wrażliwość moralną, wysoką inteligencję, nierzadkie uzdolnienia twórcze.
Proszę Państwa, warto naprawdę sięgnąć po pomyślne rokowanie w nerwicy natręctw. Teraz ten zespół tych problemów, które się wcześniej nazywały nerwicą natręctw, przybrał teraz troszeczkę inną nomenklaturę, ale wciąż mamy z dużym zagadnieniem, z dużym problemem do czynienia. Pani profesor Zofia Paśniewska-Kuć, szanowni Państwo, powołała jako uczennica, też jest uczennicą, tu warto też nadmienić, profesora Kazimierza Dąbrowskiego, powołała nową dyscyplinę psychologiczną, psychologię szczytów. Jest oprócz prac naukowych, jest też autorką wspaniałych wierszy. Tu jeden wiersz Państwu zaraz za chwilkę przeczytam, zaprezentuję, bardzo mi się podoba, ponad płynącym czasem. Proszę Państwa, profesor Zofia Paśniewska-Kuć to prawdziwy naukowiec. Typ naukowca z prawdziwego zdarzenia. W centrum też jej zainteresowań jest ten nieporadny, zagubiony człowiek. Ten człowiek, który poprzez swoją wrażliwość, poprzez najróżniejszego rodzaju blokady, no często nie odnosi tak zwanego sukcesu w życiu. To znaczy nie jest gdzieś na świeczniku, nie zajmuje sytuowanych miejsc. Natomiast no, znajduje się on w centrum zainteresowania profesor Paśniewskiej-Kuć. Proszę Państwa, przeczytam Państwu jeden z wierszy ponad płynącym czasem. Zostaniemy ze sobą na ziemi, na wieki, zawsze razem w czasie teraźniejszym. Jeśli ziemia runie w kosmosie, a ostatni dzień stanie się pierwszym, my będziemy ze sobą w raju, na zawsze, zawsze razem w czasie teraźniejszym. I żadne uczone koncepcje zaprzeczenia temu na nas nie wymuszą, bo my mamy świętą rację bytu, co w historii zwana jest duszą. Proszę Państwa, bardzo mocno, bardzo gorąco zachęcam Państwa do zapoznania się z twórczością profesor Zofii Paśniewskiej-Kuć i do pomyślnych rokowań w nerwicy natręctw dla osób zainteresowanych tego typu zaburzeniami, które gdzieś tam obserwowały, na przykład osoby, które wielokrotnie myją ręce, czy też wracają po wyjściu z mieszkania, wracają do domu i sprawdzają, czy jest wyłączony gaz. To tylko jeden z takich, z pewnego rodzaju objawów tego typu zaburzeń. Natomiast problem jest, tak jak powiedziałem, bardzo bardzo złożony. No, pani profesor Zofia Paśniewska-Kuć w tej książce przeprowadza no, bardzo wnikliwe badanie dotyczące nerwicy natręctw, ale zgodnie z tytułem, szanowni państwo, no, dostrzega, znaczy stwierdza, że w nerwicy natręctw no, te rokowania są pomyślne, że w odpowiedni sposób współpraca z osobą, która cierpi na tego typu zaburzenia, może przynieść bardzo, bardzo ciekawe owoce, bo profesor Paśniewska-Kuć dostrzega nierzadko w osobach cierpiących na nerwicę natręctw, no właśnie tak jak przeczytałem przed kilkoma minutami, bardzo duży potencjał, możliwość rozwoju. Stwierdza, że no nierzadko są to osoby ze zdolnościami artystycznymi. Proszę Państwa, więc bardzo, bardzo gorąco zachęcam i do pomyślnych rokowań w nerwicy natręctw, ale do sięgnięcia też do innych książek, Psychologia u źródeł wewnętrznych, w kierunku psychologii szczytów, w obronie nadwrażliwych. Profesor Zofia Paśniewska-Kuć jest właśnie strażnikiem osób nadwrażliwych. Broni tych osób. I to jest, proszę Państwa, wspaniałe i bardzo, bardzo ważne. W jednym ze swoich też wierszy, szanowni Państwo, akurat to w książce Poczucie żalu, no, pani profesor pyta się w wierszu, co się ocali z jej, no tutaj bardzo bogatego dorobku, bardzo bogatego doświadczenia, bo przecież pani profesor no, opiekowała się i opiekuje się no, bardzo dużą ilością osób, ma za sobą no, tysiące najróżniejszego rodzaju spotkań terapeutycznych. W jednym ze swoich wierszy, co się ocali, no pyta się, co się z tego dorobku ocali. No, mam nadzieję, że ten filmik na kanale Wszystkie Przeczytane Wieczory jest jakąś też, znaczy chciałbym, żeby było też jakąś formą odpowiedzi na to pytanie, żeby ta myśl, którą pani profesor propaguje, walka rzeczywiście pani profesor o tego człowieka nadwrażliwego, żeby się no, ta wiedza o tym i ta myśl no, przenikała dalej i taka też była istota dzisiejszego mojego filmiku. Proszę Państwa, jeszcze raz bardzo mocno zachęcam Państwa do sięgnięcia, do zapoznania się z twórczością pani profesor Zofii Paśniewskiej-Kuć.
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.